Bardzo się cieszę, że ponownie trzy Politechniki przyjęły nasze zaproszenie z Twardogóry, na zaproszenie burmistrza, gdzie mogę koordynować to spotkanie, ten plener. Cieszę się, że przyjęli, przyjechali tutaj wraz ze swoimi pracami, że kontynuują tę pracę i że mogliśmy się spotkać wraz z dziećmi i z mieszkańcami.
Szanowni Państwo, ja przede wszystkim dziękuję naszym gościom z właściwie całej dzisiaj Polski, a już za tydzień także gościom, którzy dzięki Wam się pojawią tutaj także z zagranicy, za to, że jesteście i powodujecie, że Goszcz faktycznie sztuką stoi i zaczyna stać i to sztuką na najwyższym poziomie, ale to, co dzisiaj za naszymi plecami, to taki wstęp do tego, co tak naprawdę za tydzień przy okazji otwarcia ruin, ponieważ dzisiaj kilkudziesięciu studentów pod okiem swoich profesorów właśnie realizuje się w postaci tworzenia prac, prac malarskich, jak rozumiem, gdzie głównym wątkiem przewodnim jest właśnie architektura, która nas otacza, architektura pałacu i okolic, ale myślę, że na ten temat, a szczególnie na temat tego, co będzie się działo za tydzień, na co już dzisiaj serdecznie zapraszamy, powie więcej pani doktor Beata Fertała, która jest jednym z kuratorów wystaw i wydarzeń, które przed nami za tydzień. Na sam koniec jeszcze chciałbym podziękować pani radnej, która spina bardzo wiele tematów, bardzo wiele różnych inicjatyw, które tutaj dzisiaj i za tydzień będą się działy. A przekazuję głos pani doktor Beacie Fertale.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, rzeczywiście Goszcz, jak pan burmistrz tutaj powiedział, obrasta sztuką i bardzo dobrze, bo to jest miejsce, które jest warte tego. Dzisiaj jesteśmy, odbywa się plener od dziewiętnastego, od wczoraj jesteśmy maja do dwudziestego pierwszego trwa plener. Są studenci z Politechniki Bydgoskiej z kierunku architektura, są studenci z Politechniki Wrocławskiej, również kierunek architektura i studenci z Politechniki Poznańskiej. Wspólnie uwieczniają tutaj te przestrzenie piękne, które tutaj Państwo macie, zachwycają się architekturą, detalami, no i przede wszystkim jesteśmy zachwyceni obiektem pałacu, który za chwilę będzie otwarty. Jak już powiedziałam, obrasta go, Goszcz obrasta tą sztuką, dlatego że w przyszłym tygodniu też będziemy tutaj gościć, już dzisiaj również przyjechali artyści, będzie międzynarodowa wystawa Przestrzeń Wspólna. Będą artyści ze Słowacji, z Czech, z Austrii, z Węgier, z Białorusi, z Litwy i również właśnie artyści z całej Polski będą prezentować tutaj swoje, swoje prace. Oprócz tego planujemy również tutaj wspólnie właśnie wystawę poplenerową naszych, naszych studentów, którą też będzie można oglądać, dzieła, które teraz powstają. No i też mamy mał-, taką małą niespodziankę, ponieważ specjalnie na otwarcie tutaj ruin Studenci pracują nad strojami. Powstanie, ta kolekcja będzie się nazywała Pałac do noszenia. Inspirujemy się pałacem, jego dawną świetnością i obecną pozostałością oraz historią pałacu, którą chcemy pokazać w taki nietypowy sposób właśnie zaprezentujemy w strojach, w, kostium, w kostiumach kreacyjnych. Także bardzo serdecznie zapraszamy, bo będzie się tutaj naprawdę dużo działo w temacie właśnie sztuki.
Sztuki na najwyższym poziomie, co warto dodać i za co serdecznie dziękujemy, że dzięki Wam też ta sztuka na takim poziomie może się tutaj właśnie w Goszczu pojawić.
My dziękujemy za zaproszenie.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy.
Dziękuję.